Goth Boy Clip.
Elbow P with a brand new bitch in the back of the club with the got boy click. Iced out teeth on the iced out whip with the limousine tints, you can suck my dick.
Witajcie na kolejnym odcinku na kanale Luzik. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak zrobić miniaturkę. Dziś zrobię z Minecrafta taką przykładową. No dobra, no to wchodzimy w in- na internet i pobieramy Gimpa. Dobra, poczekajcie chwilę. No okej. Musiałem coś zrobić. No i dobra, pobieracie Gimpa, ja no, mi przypadła wersja dwa kropka dziesięć kropka dziesięć, ale już jest wersja y, dwa kropka dziesięć kropka dwanaście, jeszcze jej nie mam. Ale będę pobierał. No dobra, no to wchodzimy w Gimpa i tutaj nie macie takich okienek. Nie macie y, okienka z warstwami i z nowego przybornika. Ja sobie to, czyli sobie to włączacie, wchodzicie w okna, do, do, dokowalne okna dialogowe, warstwy, obojętnie gdzie na razie je ustawicie, i nowy przybornik. I teraz ja sobie daję tryb jednego okna i mam wszystko w jednym oknie, że nic mi się nie odrywa. No dobra, no to yy, yy, no, klikacie plik, nowy, tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt, zaawansowane opcje, wypełnienie, przezroczystość i tutaj już nic nie zmieniacie. Klikacie OK. No i dobra, teraz to minimalizujecie i bierzecie sobie jakieś tło z internetu albo sami robicie screena z gry. No ja sobie wziąłem akurat takiego screena z gry i będzie tam też przykładowy skin. To ja sobie wziąłem takiego. Już wam pokazuję. Wziąłem dla przykładu y, takiego skina. Nie wiem, jaki to skin i w ogóle. I po, tutaj pamiętajcie, żeby na końcówce tego, co piszecie, zawsze dodawać P N G. A w przypadku y, obrazka zawsze pisać tysiąc dziewięćset dwadzieścia razy tysiąc osiemdziesiąt na końcówce. No dobra, no to ja sobie to te dwie rzeczy już wezmę do Gimpa. Zaznaczacie je i przenosicie do Gimpa.
I pamiętajcie przy zapisywaniu tych obrazków, że żeby ich nie przenosić, tak żeby ich nie przeciągać na ekran, tylko kliknąć prawym, yy, zapisz grafikę jako i, i zapisać. Ja to sobie zawsze zapisuję na pulpicie. Musimy trochę poczekać, się załaduje. A jeśli nie, nie wziąłem tamtego, tylko wziąłem sobie takie. Dobra, tło sobie przeciągacie na sam dół. No i dobra, macie tło. Ale jak dacie już wszystkie napisy i, i postać, to będzie widać wyraźnie wszystko to. Więc wchodzicie sobie w filtry. Oczywiście musi być zaznaczona ta warstwa. Rozmycie. Macie tu wszystkie rozmycia. Rozmycie w ruchu jest też fajne, ale ja preferuję rozmycie Gaussa. No i tutaj sobie dajecie tak na piątkę albo dziesiątkę. No i tutaj jest pięćdziesiąt, zero, liczba i pięćdziesiąt, więc ja sobie tu zaznaczam i wpisuję zero, zero i klikam tu i samo się zaznacza. I klikacie OK. No i macie rozmaz-, rozmazane tło. No i teraz dajecie postać. Widzicie, jak jest P N G, to nie ma tła. Bierzecie y, tutaj po lewo u góry przyrząd skalowanie. Klikacie, jak jest zaznaczone tutaj, to klikacie na tą postać i shiftem przykli-, przytrzymujecie shift i, po-, i powiększacie. Ja sobie jeszcze to powiększę. Chociaż to ja nie będę używał tej miniaturki, ale będzie taka przykładowa. No i dobra, i klikacie Enter. Ale na przykład będzie nazwa y, robimy customowego skina, robimy własnego skina Minecraft. No i nie chcecie, żeby był y, skin od razu widoczny. Więc bierzecie znowu filtry, rozmiar Gaussa. I tak samo jak tam. Tylko że tutaj bardziej rozmazujecie, tak na dwadzieścia pięć. No na dwadzieścia pięć i tutaj już nie daje zero zero. Jeszcze możecie użyć, y, efektu rozmywania. I tutaj kliknąć na niego dwa razy.
Tak szybko i tutaj Wam się pokaże y, opcję narzędzia. Tutaj zwiększacie sobie trochę rozmiar. No i jeszcze to rozmywacie dodatkowo. Tutaj możecie sobie jeszcze bardziej powiększyć. No i dobra, wystarczy. No to postać mamy gotową i możemy kliknąć na postać w zakładce warstwy prawym na postać i kliknąć połącz w dół. No i dobra, i teraz mo- możemy dodać już warstwę tekstową. No i zaznaczamy sobie tekst i piszemy. Ja sobie akurat to podzielę na części, więc wpisujemy na przykład robimy. Tutaj damy, no powiedzmy biały. Tutaj zaraz zmienimy. I dajemy sobie czcionkę na przykład E. Wpisuję. Tą czcionkę y, pobierałem. Nazywa się Enkconomica. O, i moim zdaniem do Minecrafta pasuje. Powiększamy sobie, ale tak, żeby nie wykroczyło poza krawędzie. Na przykład jak dam więcej, to to Y już się, znaczy to Y nie zmieści się już w zakresie. No dobra. Jest napis robimy. I tutaj ja chcę, żeby on był dwukolorowy. Więc daję sobie nawet trzykolorowy. No nie, dwóch. Dwukolorowy. Więc na pierwszy kolor daję sobie powiedzmy, że taki, nie wiem jak to się nazywa, ja, bardzo jasny niebieski, morski taki. A na drugi se daję żaden. O, i teraz bierzemy opcję, która się nazywa gradient i tak przeciągamy. Ale jeszcze czegoś tu nie zrobiłem, czyli cofamy escape'em. Klikamy prawym na warstwę tekstu i zjeżdżamy na sam dół i klikamy kanał alfa na zaznaczenie.
I teraz mogę już robić gradient. O. I tutaj można sobie zmienić, że kolor pierwszoplanowy, stały, kolor tła i kolor y, tła, tło przejrzyste. Ale najlepiej to jest to pierwszoplanowy albo to. Ale raczej to. Nie wiem, dlaczego mi się pokazuje tu takie niebieskie, czarne okienko. No i klikamy Enter. Albo jak nie możecie kliknąć po zmianie tego, to klikacie obojętnie jaką rzecz, na przykład przesunięcie. Ale mi się to nie podoba, więc biorę sobie kolor na przykład taki ciemno-niebieski, maluję ten napis. Jeszcze raz biorę, biorę gradient, biorę sobie kolor, który chcę i znowu robię gradient. O. I teraz mi się podoba. Klikamy zaznaczenie, brak. I teraz robimy kolejny napis. Robimy skina w Minecraft. Tutaj damy tylko skina. Skina. Tutaj damy także ten ciemny niebieski. I czcionkę tą samą. Enkconomica. I powiększamy. Nie używam e, Premiera czy tam czegoś, bo nie, bo nie wiem, po co płacić za takie rzeczy, jak można to robić w darmowym programie. No i dobra, mamy napis i znowu tak jak wtedy, klikamy na warstwę tekstu, gdzie jest napisane skina, klikamy kanał alfa na zaznaczenie, bierzemy gradient i przeciągamy. I znowu zaznaczenie brak. I znowu y, narzędziem tekst tworzymy na tekst w Minecraft. I tutaj także bierzemy kolor, który chcemy, na przykład ten niebieski, czcionka ta sama. No i znowu powiększamy.
Ok. I jeszcze jak, jeśli komuś jest za małe, klikamy narzędzie skalowanie, Shift i powiększamy. Albo puszczamy Shift i jeszcze rozciągamy w dół. O. No i taki mi się podoba. I jeszcze znowu klikamy prawym na, nie lewym, prawym, na Minecraft, na tekst, kanał alfa na zaznaczenie, narzędzie gradient i tak samo i Enter. Zaznaczenie brak. Ale patrzcie, to się tak nawet trochę zlewa z tłem, na przykład tutaj. No to co teraz zrobić? No to możemy kliknąć na pierwszy napis, kliknąć filtry, światło i cień i rzucenie cienia, czyli będzie cień. I rzucenie cienia, poprzednia wersja to jest takie najlepsze według mnie. Tutaj ja zawsze klikam, wpisuję dwadzieścia, zero, zero. Tam można być nawet to cztery, cztery. Krycie na sto. Dopuszczalne powiększenie odznaczamy. Klikamy OK. I na przykład dla mnie jest za mało cienia, no to klikamy kontrol F, jeszcze więcej cienia, kontrol F, jeszcze więcej cienia, kontrol F, jeszcze więcej cienia. I na przykład cztery razy cienia mi zawsze wystarcza. I, i żeby to się już nie rozjeżdżało, klikamy na, na napis, robimy prawym, połącz w dół i tak jeszcze trzy razy. I robimy to samo z pozostałymi napisami, ale to już zobaczymy się po cięciu. No dobra, już jestem, już zrobiłem i teraz mam dla was dobrego tipa. Połączcie sobie te wszystkie napisy w jedno, czyli prawym na napis i połącz w dół. I, co, i tak dwa razy. No i macie już wszystko, jeden, cały jeden napis. No i dobra. No ale czegoś wam tutaj brakuje.
No dobra, i patrzcie, pobraliście sobie paczkę z jakimiś efektami. No i tutaj wyłączacie tło. To też można, ale nie trzeba. No i tutaj na przykład macie te, coś takiego jak Starburst. Klikacie sobie plusik. Na przykład macie takie coś. I chcecie mieć to coś w miniaturce albo coś takiego. Bardziej coś takiego. No to przeciągacie sobie to stąd. Tutaj macie tą drugą mm, pracę. I przeciągacie sobie to tutaj. No ale co, macie to na tym wszystkim. No to przeciągacie sobie pod. I, I macie na przykład tutaj, na tym. A nie chcecie mieć na tym. To bierzecie sobie gumkę i wymazujecie. Dobra, zobaczymy się po cięciu, jak już to wymażę. No dobra, już jestem. A no ale powiedzmy jeszcze, że jest to dla was za mocne. No to macie tutaj takie coś jak krycie. Czy tam... Znaczy nie, najpierw wchodzicie tutaj. Jest taka zakładka i klikacie zwykłe. Jest takie białe, ale wy nie chcecie takiego białego. No to tutaj krycie i zmniejszacie sobie krycie tego. I według własnego gustu. Na przykład chcecie mieć to na o, o takim poziomie. Nie ma problemu, może być. No i teraz możecie to wszystko sobie połączyć w jedno, żeby to mniej miejsca za, zabierało w komputerze. Klikacie prawym, połącz w dół. I teraz połączyliście napis z tymi oto, z, z tym oto Starburstem. No i teraz połączcie so-, połączycie sobie napis, połącz w dół z tym obrazkiem. I ten obrazek możecie połączyć z tłem. No i macie jako jedną rzecz. No i dobra. No i żeby to wyeksportować, czyli wziąć jako P N G, żeby mogło się wstawić na YouTube'a, to klikacie plik, wyeksportuj.
No i tutaj sobie wybieracie, gdzie chcecie zapisać. Dajecie nazwę i klikacie wyeksportuj, ale ja tego nie będę robił. Znaczy zrobię to, ale po odcinku. I tu wam wyskoczy takie okienko szare i będzie trzeba kliknąć znowu wyeksportuj. No i to wszystko. No dobra, no to to już by było na tyle. Tutaj macie moje dwa ostatnie filmy. Znaczy dwa wybrane filmy przeze mnie. No i subskrypcję mojego kanału. Bardzo bym się cieszył, jakbyście zostawili łapkę w górę i subskrypcję pod tym filmem, bo zbieramy te symboliczne pierwsze pięćset subskrypcji. No dobra, no to to by było na tyle. Siema!